Bardzo gorąco witam nasze panie, twórczynie i twórców, twórcę pana Józefa, którzy będą przeprowadzać pokaz różnych technik zdobniczych. I tak od lewej strony pani Teresa Fus, która będzie pani Teresko, pani się pokaże, która będzie prezentować warsztat wykonywania kwiatów z krepiny, z bibuły. Pani Magdalena Foremny, technika wydrapywania. Pani Danuta Połcha, akryl. Pan Józef Lewkowicz, batik, ale oprócz tego muszę powiedzieć, że pan Józef Lewkowicz zajmuje się drzeworytem płazowskim. Jeśli znajdzie chwilę czasu, to powie wam, co to jest taki drzeworyt, co to jest drzeworyt. Witam panią Katarzynę Zygmunt, która prezentuje batik, technikę woskową. I witam panią Katarzynę Ignas, etnografkę z Muzeum w Przeworsku, która jak co roku wygłosi wykład dotyczący tematyki wielkanocnej, pisanek, kraszanek. Witam również bardzo serdecznie pana Tomasza Rogale, etatowego członka powiatu biłgorajskiego. I witam również gospodarza tarnogrodzkiej ziemi, pana Pawła Deca, burmistrza Tarnogrodu.
Lekcję, może tak użyję takiego określenia bardziej z dziedziny szkolnej, przygotowałam dla Was z myślą o ukazaniu Wam takich sposobów zdobienia czy wzorów, jakie były nanoszone na pisanki od najdawniejszych czasów.
Tylko pomału uważać, żeby znowu nie zrzucić tego.
Żeby czerwonego nie rzucić.
Pomału, patrz,
Przepraszam, ale a ty tu już jajko zrobiłeś?
Mówiłem, pomalutku.
Jak przyjedziecie, to
Jeżeli zostanie jajko ogrzane, prawda, przez kwokę, przez dorosłą kurę, jest jajko symbolem życia i dlatego też związane zostało ze świętami wiosennymi, wielkanocnymi, kiedy to, jak wiecie, budzi się do życia przyroda, obchodzimy chrześcijańskie święta Zmartwychwstania.
I jajko od najdawniejszych czasów datowane jest na X wiek, czyli 1000 lat już pisanka, jajko jest w naszej kulturze obecna jako właśnie symbol życia, symbol świąt.
Właściciel fermy kiedyś wyciskał, postawiono tir na czterech jajek. Ale niestety nie wierzę mu, bo jakby tak. Jak do mnie dotarła przesyłka, to niestety, ale 35 7.
Bo tak cienko pisz. I to wcale nie będzie inaczej wyglądać jak twoje. Nie można tak dziobać, halo. Bo zaraz zepsujesz pisak i będziesz pisał palcem po jajku.
Tak? Może być? Podoba się? Jedna z trudniejszych technik, ale jajka nie pękają. Ja jestem pełna podziwu dla dzieci, bo dają radę. I słuchajcie, i nikt nie narzeka, jesteście bardzo dzielni.
Twórczyń pani Magdaleny Foremny, Kazimiera Osmyk. I pani Magdalena przejęła tę umiejętność od swojej mamy, zresztą jak większość twórców, tak to zwykle bywa, że się przejmuje te umiejętności pomiędzy pokoleniami.
Trudni wykonywanie pisanek wręcz zawodowo, tylko robi je po prostu w domu, amatorsko, dla swoich dzieci, dla swojej rodziny. I są to pisanki zdobione woskiem. Zobaczcie, jaka jest gruba linia. Można powiedzieć nawet, że to jest taki poziom prac, taki jaki wy prezentujecie, prac dziecięcych, ale mamy tutaj właśnie te najstarsze przykłady wzorów, o których będę mówić.
I on nam się przyklei ładnie do kleju.
Ja też szparki trochę.
No, słuchaj, jak na pierwszy raz to i tak jest nieźle. Ty zrobisz troszkę ze szparkami, wiesz? Tak. Też wyjdzie ładnie.
Ale nie.
No słuchaj, wiesz, ile lat ja już robię pisanki? Z 10. Więc wiecie, ile ja pisanek zrobiłam w swoim życiu? O, z kilka tysięcy. No,
Zrobiłem. Czy pani to już mogę wyciąć?
wycinasz tam te, które jeszcze masz wyciąć, tak? Czasami trzeba rozciąć materiał. Słuchajcie, materiał też jest po to, żeby go rozciąć, tam, żeby wam było łatwiej.
Pani, gdzie mam to dać?
A łódkę tutaj ja wezmę, dobrze?
Ale to ścinki?
O tutaj, tak. Ścinki, które już nie będziemy używać, do kosza, do kosza.
Ej, ale potem się jeszcze łódki przydadzą. Potem się jeszcze przydadzą.
Tego już nie.
No wiem, ale...
Tego nie, do kosza.
Ale taka ładna ta pisanka. Nie, piękna. Pokażę ci. Ja u góry dopiero robię ostatnią. Mogę zobaczyć?
Najpierw, zanim zaczniemy środkiem, to trzeba nałożyć klej. No bo musimy ten Sznurek przykleić do jajka. Zgadza się, żeby ten sznurek do góry. Tak, i uwaga. Maczacie sobie pędzelek, odsączacie, bierzecie klej, nakładacie tego kleju od połowy, tak na szerokość pędzelka, tylko musicie nałożyć wokoło jajka taką warstwę cienką, nie za grubą, no ten klej nie może się lać, no bo będziecie mieć brudne paluszki i po prostu on się, no zrobi się bałagan, więc taką
Ale to nie chodzi o to, że nie umyte.
O tak malujemy. O tak. I tak jak pokazywałam.
Kredki, które używa się, to są kredki
Może być różowa?
woskowe. Nie inne, tylko woskowe. Ten wosk się topi i on nadaje kolor. Możemy wiele.
Od kraju. Co? W drugą stronę. W drugą stroną rób. A powolutku napiszesz. Dobrze. Robisz jeszcze jeden. Dobrze? Tutaj do tego. Nie maluj, tylko tutaj sobie bliżej daj, wiesz, żeby ci potem też łatwiej było wycinać. Nie wiem, czy u ciebie tutaj 4 się zmieści, może ci zmienimy materiał.
Ty chciałeś zielony, tak? To siadaj sobie tutaj, ja wezmę swoje rzeczy. A to już dobrze, to czekaj, zejdź to. Ty się przesiądź tam do różowy, a ty siądziesz na jej miejscu.
Malujemy?
A tam jest krzesełko, weź sobie krzesełko i siadaj tam. Masz swoje sztuczki. Czekaj, wróciłeś się, chciałeś od razu malować, a ja pokazywałam, że
Kredkę to było za bardzo łatwe. Tutaj na tym polega, żeby to się dało.
Dobrze? Chowasz to. Chowasz koreczki. Jak macie więcej pisanek jajeczek, to też chowacie. Na tym będzie, wiesz co, może mniejsze to jajeczko sobie zrób, to większe nie. Mniejsze jak macie, to mniejszą pisankę, dobrze?
Ktoś ma dużą bardzo.
Takie duże to nie. Pokaż, jaką masz pisankę. Nie, on ma taką okrągłą. Okej, dobra. Więc uwaga.
Ale te wasze jajka pełne są o tyle fajniejsze, bo te na pisanki Zaczynałam pierwszy raz
O nie, nie, Aj, bo ty też nie malujesz wcale tak, jak ja kazałem.
One były robione oczywiście na jedną pisankę składało się 6 godzin. Czy raczej blisko? Czyli jechaliście najprawdopodobniej bez jakichś fantastycznych przygód. Dorobić mniejsze. Proszę bardzo. Kolory już teraz. Więc spróbuj wypełnić płatki jasne polem, tak? Jak najlepiej sobie zerknąć już nie na sam wzór, ale na pisanki. Zobaczcie, takie słoneczniki, te kwiatki są później cieniowane. Czyli mamy kontrast jasny, kontra ciemny.
Bo było jaśniejsze zielone i dlatego jaśniejsze wyszło, wiesz, a twoje ciemniejsze wyszło.
Lecimy na kolejny.
Patrz, takie coś zrób.
No jeszcze tu raz puste i tutaj.
Wiem, ale ty tylko kreski robisz, a możesz zrobić, patrz. Patrz. O, takie linie, ty widzisz?
Ładne.
No widzisz i zaraz zupełnie będziesz miał inne jajko. A tak to miałeś tylko same kreski i kropki, widzisz?
Ale boli palec, bo się opadł.
Od czego cię boli palec?
I wygląda taki kwiatek dużo lepiej. Spróbuj swoje.
Stronę do góry.
Już Jeremi ma najlepiej.
Może zacznę. Tak?
Ej, Jeremi ma najlepiej. Ej,
W drugą stronę to Słuchaj, kto to niebieskie ma?
Jeszcze raz, tak.
Ja.
Spróbuj jeszcze ze dwa okrążenia sama.
Sychy to jest sychy.
Ja ci tutaj zrobiłam, bo one mają mniej.
Cecha, tak?
Próbuj, próbuj,
Nikola.
W którym wyrazie?
próbuj. Dwa okrążenia.
A, show. Show.
No
S, S, H,
on powiedział, że to dla kwiatów.
O i W to show.
Pani,
Stasiu, nie ciągnij się, wyciągnij
Moje jajko jest tylko
Proszę, owijasz dalej.
Może być ostatni końcowy. Widać, widać, czekaj, zaraz się wytrze, to zobaczysz. O, tu to jest mało.
No to ten Mikołaj.
To Mikołaj najładniej. Tak robił właśnie takie coś. Później tylko dużo roboty przy wycieraniu, jak tak dużo wosku namażę.
Tylko Panią!
Czyja to? No widzisz. Widzisz, coś tam się udało, żebyś nie miał pustego.
Otworek. Tak. W drugą stronę. Dwie strony musi być nawiercane. Nawiercanie tego otworku. I mamy dwa otwory. Wyłączamy wiertarkę. Przystępujemy do wydmuchiwania jajeczek. Tak. I przepychamy przez otworek. Tak. Przycieramy, żeby do ust przytulić. Żeby to nie tego było trudno. I wydmuchujemy.
Czekaj chwilę.
I zobaczcie, już jest wydmuszka. Ona jest lekka, tylko trzeba jeszcze zanurzyć w wodzie, wypłukać, a może być w gorącej wodzie, w ciepłej wodzie. I proszę bardzo, proszę zobaczyć, trzymaj, podaj dalej, tak delikatnie, żebyś nie upuścił. I podaj dalej, jaka jest ryczek.
Ja bym zaczęła od ogona. Tak go delikatnie podzielić, albo generalnie po prawej tylko tutaj. Trzeci wiesz, jasne. Wiktoria, ja bym się pochwaliła tym jajem wypada. Pokaż swoje dzieło.
Tak dotąd robicie, dotąd. Bo wiesz, jak one się tam plączą, to tak się czasami dzieje. No. Ale słuchajcie, radzicie sobie super. Jak na pierwszy raz, na taką technikę, która wcale nie jest łatwa, to naprawdę super.
Tak, tą techniką pierwszy raz robimy.
A ty byłaś na materiale u mnie? Nie.
Nie, ja w ogóle u ciebie pierwszy raz.
Wiesz, chyba pierwszy raz, no.
Chociaż co roku chodzimy, ale jakoś tak nie wiem.
Za rok zapraszam Was na materiał, będziemy robić o takie.
Właśnie, z materiałów też nie robiliśmy, nie?
Za rok, jak będziecie czwartą klasą, to zrobimy takie. Wiecie, takie łączone.
Patrycja, chodź tu jeszcze.
Całego jaja
Tak, jeszcze jeden paseczek zrób. No, jeszcze jeden paseczek zrób. Już.
Ty skończyłaś już?
Kogo coś jeszcze interesuje? Proszę pytać. Macie okazję. Też i kolory miały znaczenie. Kolor żółty to też i była zdrada. Jako żółty kolor. Radość. Kolor czerwony to jest miłość. Obdarowuje się właśnie dziewczęta, które, bo to powiem tak w cudzysłowie, że mężczyźni czy kawalerowie nie lubili pisanki, tak jak dzisiaj ja robię jako twórca ludowy, tylko robiły dziewczęta. To było zakazane, bo przynosiło jakieś tam, nie chcę komentować dalej, ale dziewczęta obdarowały swoich chłopców tymi jajami. I to w zależności też i od koloru.